Cześć, z tej strony Oliwia z Media na Topie. Witam Cię w kolejnym wideo na naszym kanale, na którym dzielimy się wiedzą z zakresu marketingu branży beauty. Tutaj na naszym kanale znajdziesz już naprawdę bardzo dużo różnych treści, począwszy od pozyskiwania klientek, po przygotowanie oferty, po rozwój salonu beauty, social media, więc jest to naprawdę dużo tematów, które mogą Cię zainteresować, więc w wolnej chwili możesz posprawdzać, pooglądać i oczywiście wdrażać wiedzę. A dzisiaj porozmawiamy sobie o temacie świąt, o temacie właściwie tego czasu okołoświątecznego i końcówki roku, jak się na niego przygotować, żeby nie martwić się później takim przestojem, że na przykład jest końcówka roku albo początek nowego roku i tych klientek nie ma, kalendarz świeci pustkami, bo chodzi o to, żeby te, skończyć ten rok z zadowoleniem, z jak najlepszym wynikiem finansowym i żeby to się właśnie wydarzyło, trzeba się do tego dobrze przygotować. Czyli nie myślimy o grudniu w grudniu, tylko myślimy o grudniu i o styczniu właściwie już teraz, żeby już teraz wdrażać jakieś elementy, które pomogą nam później zadbać o tą końcówkę roku i skończyć ten rok po prostu z dobrym wynikiem finansowym, ale też dobrze prowadzić ten nasz salon kolejny rok, żeby było łatwiej, żeby było prościej i żeby ten kalendarz stopniowo nam się wypełniał. Więc dzisiaj dokładnie o tym sobie powiemy. Wiemy, dlaczego warto przygotować się już teraz na sezon okołoświąteczny, ale również powiem Ci dokładnie, co zrobić, jaką strategię wdrożyć, żeby było Ci łatwiej, żeby było Ci prościej i żebyś mogła sobie stopniowo już teraz ten kalendarz wypełniać właściwie na najbliższe miesiące, ale również na te miesiące właśnie w końcówce roku. Więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy sobie od razu do rzeczy. Na początku powiemy sobie dlaczego. Dlaczego warto przygotować się na ten okres okołoświąteczny, końcówki roku już teraz. Dlatego, że bardzo często, właśnie głównie dotyczy to zabiegów takich drogich, zabiegów premium, bo oczywiście takie zabiegi jak paznokcie, rzęsy, e, na przykład brwi, laminacja brwi, to są zabiegi bardzo popularne w końcówce roku, bo przez to, że mm, są takie ważne wydarzenia jak święta, Sylwester, ludzie chcą pięknie wyglądać, chcą się przygotować, chcą zrobić sobie piękne paznokcie, na przykład rzęsy i tak dalej, więc te zabiegi takie właśnie tańsze raczej e, nie mają przestoju w tym czasie, a raczej mają taki sezon obfitości. Ale takie zabiegi droższe, na przykład jak makijaż permanentny, modelowanie ust, zabiegi na ciało, na twarz, które są droższe, schodzą już na dalszy plan, dlatego że nie są takie zabiegi bankietowe, ale takie bardziej, które wprowadzają jakąś metamorfozę i ludzie po prostu w tym czasie przesuwają je na przyszły czas. Na przykład przez to, że są drogie i a w sezonie okołoświątecznym jest dużo wydatków, dużo zajęć. Właśnie kolejny taki element, yy, który też na to zaważa, to właśnie brak czasu, że ludzie nie mają czasu się tym zająć, nie mają czasu się przygotować do zabiegów, później na przykład dbać o, na przykład o skórę po zabiegu. Są zabiegani, zalatani, dodatkowo właśnie te wydatki i to wszystko sprowadza się do tego, że te zabiegi są prze, po prostu przesuwane na później, na kolejny rok, na kolejne miesiące.
I tak właśnie powstają te dziury w grafiku. Ale dobra wiadomość jest taka, że można się na to przygotować. Jeśli zaczniesz działać już teraz, to jesteś w stanie tak rozplanować sobie tą końcówkę roku, żeby nie czuć takich przestoi, nawet jeśli masz same zabiegi premium, nawet jeśli masz same zabiegi drogie. I teraz czujesz strach, że w sumie ta końcówka roku może spowodować pewien przestój, bo ludzie będą mieli mniej pieniędzy albo mniej czasu, to naprawdę nie musisz się o to martwić, bo jeśli dobrze o to zadbasz już teraz, to tą końcówkę roku możesz e, skończyć z bardzo dobrym wynikiem finansowym i bardzo dobrze też przygotować się na kolejny rok. Dlaczego? Dlatego, że jeśli teraz zaczniemy działać, to klienci będą do tego przygotowani, będą przygotowani na ten wydatek, będą mogli uzna-, jakby uwzględnić go sobie w tym budżecie, dlatego nie będzie to dla nich taki duży szok, jeśli ten wydatek na przykład pojawi się w grudniu. Też jeśli na przykład rozplanują sobie wcześniej tą wizytę, no to też uwzględnią ją w swoim harmonogramie i nawet jeśli będą bardzo zabiegani, no to i tak ta wizyta będzie mogła się odbyć, bo będzie wcześniej za-, zaplanowana. Więc co innego, jeśli na przykład zaczęłabyś działać w grudniu i chciałabyś pozyskiwać klientki na grudzień, to mogło być trochę ciężej. To nie jest tak, że oczywiście nikt się nie interesuje zabiegami premium, wszyscy odkładają to na później, ale pewna jakaś tam grupa osób taka by była, więc jeśli tylko nie korzystałabyś z reklam wcześniej, nie pozyskiwałabyś klientek i nagle zaczęłabyś działać w grudniu, no to mogło być trochę za późno. A jeśli zaczniesz działać teraz i stopniowo będziesz wypełniać ten swój kalendarz, to na spokojnie możesz e, doprowadzić do tego, że Twój kalendarz na koniec roku będzie wyglądał bardzo, bardzo dobrze. I ja właśnie dzisiaj powiem Ci krok po kroku, jak to zrobić, żeby tak to mogło wyglądać. Jaką strategię wdrożyć, jak działać, co robić, żeby nie czuć tej presji, żeby nie czuć tego takiego smutku związanego z tym, że może ten kalendarz świeci pustkami, że może nie wygląda tak, jakbyś chciała. Możesz się na to przygotować, tylko pamiętaj, nie warto odkładać tego na kolejne miesiące. Dlatego, że mamy już październik i w sumie do świąt może się wydawać, że jest daleko, że w sumie to jeszcze jest jeszcze mnóstwo czasu. Ale niestety tak to nie wygląda, przeleci to bardzo szybko. I żeby czuć się dobrze na koniec roku, trzeba zacząć już teraz, trzeba wdrażać konkretne kroki, które doprowadzą Cię do tego, że później sobie za to podziękujesz, że zaczęłaś działać w październiku, a nie w grudniu. Więc okej, troszkę taki dłuższy wstęp. Przechodzimy sobie teraz do strategii. Co zrobić, żeby właśnie ten kalendarz dobrze wyglądał nam na koniec roku i żeby można było fajnie wejść też ten nowy rok z taką dobrą energią, dobrą, dobrym wygląd- dobrze wyglądającym grafikiem i ogólnie po prostu z dobrze wszystkim poukładanym. Więc pierwsza rzecz to jest oferta. Wybierz sobie zabieg, który, na który chciałabyś pozyskiwać klientki lub zabiegi, które są zabiegami na przykład drogimi, e, takimi jak makijaż permanentny, modelowanie ust, jakieś zabiegi na ciało, zabiegi na twarz. Wybierz sobie, na co chcesz te klientki pozyskiwać. Już teraz się to zdecyduj. To mogą być różne zabiegi na przestrzeni najbliższych miesięcy i przygotuj do nich ofertę. Pamiętaj o tym, że ta oferta powinna być dobrze zrobiona, że powinna się wyróżniać czymś na tle innych. Im większą konkurencję masz w okolicy, tym lepiej powinna ta oferta być przygotowana, bo oczywiście, jeśli konkurencji nie ma, jesteś jedynym gabinetem w okolicy, no to na start masz łatwiej, prawda? Bo tutaj nie musisz się za bardzo wysilać, żeby czymś przekonać do siebie klientki, ale jeśli masz w swojej lokalizacji dwadzieścia innych salonów, no to automatycznie Trzeba troszkę się nawysilać, żeby klientki widziały, że warto przychodzić do Ciebie, a nie do kogoś innego. I absolutnie nie chodzi o to, że Ty musisz mieć najniższe ceny w okolicy. Że na przykład Ty, jeśli nie obniżysz cen do minimum, to nikogo nie pozyskasz, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby tak przygotować swoją ofertę, żeby ona była przepełniona wartością, że jak klientki na przykład patrzą na Twoją ofertę i widzą, że na przykład ona jest droższa, ktoś ma taniej, to chcą przyjść do Ciebie i zapłacić drożej, dlatego że Twoja oferta po prostu daje im więcej. Czyli na przykład, żeby to jakoś sobie zobrazować, no to wyobraź sobie, że na przykład masz na przykład jedną bluzkę, e, albo nie, na przykładzie może nie, może na przykładzie usług beauty. Powiedzmy, tutaj na przykład masz jedną wizytę u fryzjera, e, powiedzmy jakiś tam zabieg, na przykład pielęgnacyjny na włosy trzysta złotych i drugi fryzjer ma taki sam zabieg za na przykład dwieście pięćdziesiąt złotych, a tam, gdzie na przykład ta wizyta kosztuje trzysta złotych, to jeszcze dodatkowo otrzymujesz na przykład jakieś szampony po zabiegu, czy na przykład otrzymujesz jakieś próbki kosmetyków do włosów, czy na przykład jeszcze dodatkowo otrzymujesz jakiś e-book z pielęgnacją, znaczy na przykład jak pielęgnować włosy na przykład zimą, albo ogólnie taka domowa pielęgnacja, czy jakieś domowe sposoby na dbanie o włosy. Po prostu automatycznie dostajesz więcej tamtych rzeczy, e, więcej rzeczy i jeszcze na przykład czeka na Ciebie poczęstunek, czyli ogólnie ta oferta jest droższa, zabieg jest ten sam, ten jest tańszy, bo jest za dwieście pięćdziesiąt u jednego fryzjera, u drugiego fryzjera jest koszt trzysta złotych, ale tam, gdzie jest trzysta złotych, to po prostu dostajesz więcej. I Ty widzisz, że opłaca Ci się dołożyć te pięćdziesiąt złotych, bo finalnie cena tych na przykład bonusów, dodatków i tych rzeczy dodatkowych, które otrzymujesz, jest warta zdecydowanie więcej. Więc opłaca Ci się dopłacić te pięćdziesiąt złotych i iść tam, gdzie jest drożej, niż iść tam, gdzie jest taniej. I właśnie do tego dążymy, żeby nasza oferta, nawet jeśli jest droższa, żeby po prostu była bardziej wartościowa i żeby klienci chcieli świadomie z niej korzystać. Więc jak będziesz przygotowała swoją ofertę, to na koniec roku, to pamiętaj o tym. Pamiętaj o tej wartości, żeby dać tym klientom dużo więcej niż Twoja konkurencja. Wtedy nawet jeśli będziesz miała wyższe ceny, nie będziesz musiała martwić się o to, że po prostu ktoś ma ceny niższe, że tych klientek nie ma, czy coś w tym rodzaju. Więc pierwsza rzecz to jest oferta. Przygotowujemy zabieg, który chcemy promować i oczywiście ofertę do niego. Druga rzecz to oczywiście dotarcie do nowych osób. Musimy pokazać nasz zabieg, musimy pokazać, że coś takiego jest. Nie możemy czekać, aż nas klienci znajdą sami, bo moglibyśmy czekać latami. Jeśli masz pocztę pantoflową dobrze rozwiniętą, to na pewno ktoś tam się zgłasza na bieżąco, ale sama pewnie, jeśli poczta u Ciebie pantoflowa dobrze działa, to pewnie sama wiesz, że raz w tej poczty pantoflowej może być pięć osób, raz w kolejnym miesiącu może być dwie osoby, później zero, później dziesięć i tak na przemian lub w ogóle jakieś różne liczby. I nigdy nie wiesz, ile tych osób finalnie będzie w miesiącu, a jeśli tym bardziej chcesz się przygotować na końcówkę roku, no to dobrze, żebyś miała wpływ na tym, do kogo trafiasz, kto widzi Twoje zabiegi, żebyś mogła sama jakoś te klientki pozyskiwać. Więc nigdy, nawet jeśli Twoja sytuacja jest dobra w tym momencie, nigdy nie opieraj się tylko i wyłącznie na poczcie pantoflowej, ale zawsze rób coś ze swojej strony, żeby do tych klientek trafiać. To mogą być różne sposoby dotarcia do nowych osób, ale nigdy o tym nie zapominaj. I pamiętaj, samo prowadzenie social mediów, dodawanie postów na Instagramie, na Facebooku, to nie jest jeszcze dotarcie do nowych osób, dlatego że teraz Facebook i Instagram bezpłatnymi źródłami Bardzo rzadko popycha gdzieś te posty dalej, więc bardzo często, nawet jeśli masz na Instagramie dziesięć tysięcy obserwujących albo na Facebooku pięć tysięcy obserwujących, to Twoich postów nie zobaczy te dziesięć czy na przykład pięć tysięcy osób, ale zobaczy je sto osób na przykład. Więc nawet te osoby, które Cię nie obserwują, nie widzą Twoich postów, a co dopiero osoby, które w ogóle są spoza Twojej grupy obserwujących, gdzieś tam na przykład mieszkają w okolicy, one mogą ich nigdy, nigdy nie zobaczyć. Więc samo prowadzenie social mediów, sama poczta pantoflowa nie sprawi, że ci klienci będą się odzywać. Po prostu te nowe osoby. One muszą jakoś Cię znaleźć i mm, żeby ułatwić im tę drogę, to sama do nich wejdź. Pokaż im, że hej, tutaj jestem, mam taki, taki zabieg, on może na przykład rozwiązać taki, taki problem. Potem jak, potem jak zaczynasz docierać do nowych osób, okazuje się, że nagle te osoby się zgłaszają, bo po prostu, i to wcale nie jest jakaś magiczna metoda, magiczna różdżka, ale po prostu jakby taki ciąg przyczynowo-skutkowy, że zaczynasz docierać do nowych osób, one po prostu widzą Twoje zabiegi i się zgłaszają. Więc to jest ogólnie bardzo proste, no tylko trzeba też to zrobić oczywiście właściwie, bo nie każde reklamy się sprawdzają, nie każdy typ reklam jest skierowany, jest przeznaczony do pozyskiwania klientów, nie każda grafika się sprawdza, nie każdy tekst reklamowy się sprawdza, więc to trzeba wiedzieć, co zrobić, żeby to nam działało, żeby to spełniało swoje zadanie, żeby zachęcić te zainteres- żeby ogólnie zachęcić te osoby w, w okolicy. Ale jeśli wiemy, co jak robić, jeśli wiemy, jakie teksty się sprawdzają, jak ustawić taką reklamę, jakie wybierać cele reklamowe, jakie dawać pytania i tak dalej, no to rzeczywiście od pierwszych dni te osoby mogą się zgłaszać. Czasami jest tak, że włączasz swoją reklamę jednego dnia i tego samego dnia ktoś się odzywa, więc naprawdę dzieje się to bardzo szybko. Nie musisz czekać miesiącami, tygodniami na zgłoszenia. Dlatego też właśnie warto korzystać z reklam. Po pierwsze, pod tym kątem, żeby też budować tą świadomość w okolicy, żeby ludzie ogólnie dowiadywali się, że coś takiego jest jak Twoje zabiegi, ale również, żeby pozyskiwać klientki na bieżąco, bo realnie jesteś w stanie pozyskiwać klientki po prostu na bieżąco, tak jak się zgłaszają do Ciebie. Więc naprawdę nie jest to skomplikowane. To nie jest tak, że nic nie trzeba robić, tak, żeby po prostu to nam e, się działo, bo oczywiście to nie jest jakaś magiczna metoda, tylko po prostu nasze działanie, e, ale nie jest to skomplikowane pod tym kątem, że Ty musisz robić mnóstwo rzeczy, że trzeba na to czekać latami, żeby coś tam z tego po prostu się urodziło, żeby coś z tego nam powstało i żeby ktoś się zaczął zgłaszać. Bo może być tak, że będzie się to działo bardzo szybko, jeśli wszystko sobie dobrze wdrożymy. Więc tak jak e, zrobimy sobie jeszcze takie podsumowanie, jak chcesz pozyskiwać klientki, no to oczywiście najpierw przygotowujemy ofertę, wybieramy zabieg do promowania, przygotowujemy tą ofertę pełną wartości, a później zaczynamy docierać do nowych osób samodzielnie. Nie czekamy, aż ktoś się tam zgłosi, ale same wychodzimy do nowych osób, żeby nowe osoby w okolicy mogły zobaczyć, że mamy takie zabiegi, że można z nich korzystać i że na przykład takie zabiegi rozwiązują taki, taki problem. Dzięki temu te osoby zaczynają się zgłaszać od pierwszych dni, a Ty masz okazję umówić się do siebie na zabiegi. Jak oczywiście te osoby już do nas przyjdą, przyjdą na te zabiegi i teraz jeszcze taka informacja, tutaj tak, tak wtrącę, bo te osoby będą się zgłaszać i możesz je zapisywać na tu i teraz, czy na przykład na bieżąco, z tygodnia na tydzień, Ale pewnie będą też takie osoby, które będą chciały mieć tą wizytę później, bo na przykład teraz nie mają czasu, bo na przykład są na wyjeździe i tak dalej. Więc oprócz tego, że będziesz ten kalendarz wypełniać sobie tu i teraz, to już na przyszłość też te klientki będą się umawiać. Więc też już na kolejne miesiące przed te okołoświąteczne będziesz miała zapisy. Pamiętaj, tak jak wspomniałam wcześniej, klientce łatwiej jest podjąć decyzję teraz, dlatego że teraz jeszcze nie ma tych wydatków na horyzoncie, niż na przykład w grudniu. Bo jeśli ruszyłabyś z reklamą w grudniu, to mogłoby się okazać, że te osoby się nie zdecydują wtedy, bo wtedy już myślą o tym, że jest wydatek, że na przykład są święta, że jest mniej czasu i okej, przełożę tą wizytę na później. Wszystko fajnie, wszystko mi się podoba, ale później. A teraz nie ma jakby na horyzoncie żadnych wydatków, wszystko jakby pasuje, czas pasuje, więc e, skłonność, bardziej jest większa skłonność tego, żeby podjąć decyzję teraz, żeby umówić się już teraz. I nawet jeśli te osoby nie umówią się na jutro, ale umówią się na za miesiąc, to już ta wizyta będzie zaplanowana, ten wydatek będzie uwzględniony w budżecie, więc dzięki temu, nawet jeśli te osoby będą się zapisywać później na grudzień do Ciebie, to nie będziesz musiała się martwić, że po prostu tych klientek nie będzie, bo one już mają wcześniej zaplanowane to wszystko i ten grafik też w grudniu będzie mógł się wypełniać. Ale tak jak wspomniałam, nie czekaj do grudnia, żeby pozyskiwać klientki na grudzień. Zaczynaj teraz, żeby teraz stopniowo ten grafik się wypełniał do przodu. Ale uwaga, kolejna rzecz. Zapisujemy sobie klientki na bieżąco, no i oczywiście przychodzą do nas już teraz, ale też gdzieś tam mamy zapisy w przyszłości, ale też co chcemy zrobić? Chcemy, żeby te klientki do nas wracały. Chcemy, żeby zostały z nami na dłużej. Jeśli masz takie zabiegi, na przykład jak na ciało, na twarz, które wykonywane są w seriach, sprzedawane w pakietach, czy na przykład e, korzystasz z różnych zabiegów, żeby rozwiązać jakiś konkretny problem klientki, na tej pierwszej wizycie, czyli wtedy, kiedy klientka do Ciebie przyjdzie na tą pierwszą wizytę, czy to będzie w październiku, czy to będzie w listopadzie, postaraj się rozpisać taki plan zabiegowy, plan rozwiązania konkretnego problemu tej klientki, by zatrzymać tą klientkę na dłużej, żeby na przykład na tej pierwszej wizycie już ta klientka zdecydowała się na dłuższą współpracę z Tobą, żeby przyszła na przykład na kolejną wizytę za dwa tygodnie, później na przykład za trzy tygodnie, za miesiąc i tak dalej, żeby stopniowo te luki w grafiku w kolejnych miesiącach też się wypełniały, dzięki temu, że ta klientka będzie korzystała z wizyt więcej niż raz. Do tego też bardzo pomocna jest sprzedaż pakietów, jakichś planów metamorfozy, beauty planów, które można wykupić cały, jakby taki cały plan metamorfozy na pierwszej wizycie. To już kompletnie pomoże Ci wypełnić ten grafik do końca roku, bo wyobraź sobie, że sprzedasz pięć pakietów po na przykład pięć wizyt i masz dwadzieścia pięć wizyt, na przykład rozpisanych do końca roku. I jakby te pieniądze dostajesz od razu, więc ta kwota naraz jest duża, ale też Twój grafik do końca roku już się wypełnia, bo dzięki temu, że ta klientka już zdeklarowała się na tą wizytę tu i teraz, ona już na przykład opłaciła całą, całą metamorfozę, to Ty wiesz, że ona przyjdzie, więc te wizyty będą się odbywać. Jesteś spokojna, że grafik gdzieś tam, na przykład jesteś spokojna o to i nie boisz się, że grafik będzie świecił pustkami na koniec roku, bo już teraz, na przykład w październiku, rozpisałaś sobie grafik do końca roku właśnie dzięki wizytom takim pakietowym, e, takim na przykład planom metamorfozy, które zawierają więcej niż jedną wizytę. Więc jeśli masz w swoim salonie jakieś na przykład zabiegi na twarz, zabiegi na ciało, które można ze sobą miksować, albo na przykład które są sprzedawane w seriach, w pakietach, to właśnie na tej pierwszej wizycie jak ta klientka do Ciebie przyjdzie na ten pierwszy zabieg, zrób taką dokładną analizę i na przykład e, zobacz, co ta klientka, gdzie ta klientka się znajduje, jakie ma oczekiwania, co chciałaby zmienić, e, jaką chciałaby przejść metamorfozę, jaki problem rozwiązać i pomóż jej rozwiązać ten problem swoimi zabiegami. Rozpisz to wszystko, jak to będzie wyglądało. Pokaż tej osobie wizję, żeby ona zobaczyła, że jest częścią czegoś większego e, i dzięki temu, że ten plan będzie rozpisany, te osoby bardzo chętnie będą z niego korzystać i duża część osób powinna właśnie wykupować te pakiety albo na przykład realizować te wizyty po prostu sobie z wizyty na wizytę, czyli opłacać je po prostu jakby na każdej wizycie oddzielnie. Oczywiście e, lepiej by było, gdyby te klientki od razu wykupały pakiety, bo wtedy masz większe bezpieczeństwo, wiesz, że te, one, te klientki na pewno będą, że te klientki już zapłaciły, więc opłaciły też całe kolejne wizyty, co dla Ciebie też na start jest większą kwotą, ale też właśnie daje Ci to poczucie bezpieczeństwa, że na pewno ta wizyta się odbędzie, więc dlatego też możesz przygotować jakąś ofertę specjalną na pakiet, tak żeby jeszcze bardziej zwiększyć prawdopodobieństwo, że ta osoba wykupi ten pakiet dzisiaj, a nie na przykład kiedy indziej, żeby po prostu ten pakiet był dla tej osoby e, e, bardzo opłacalny. I tak samo ten, ten pakiet, tak samo tą ofertę pakietową przygotowujemy, tak robiliśmy to w pierwszym kroku, czyli z naszą ofertą zabiegu wstępnego, czyli tego zabiegu, na który chcemy pozyskiwać klientki. Żeby ta, ta oferta pakietowa była pełna wartości, żeby ta cena, którą później podajesz klientce, wydawała się taka skrajnie mała w porównaniu do wartości, której oferujesz. Jeśli ten pakiet będzie taki suchy, czyli na przykład standardowo jeden zabieg kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, a dziesięć zabiegów kosztuje tysiąc pięćset złotych, to raczej klientka nie wykupi pakietu, bo jej się to po prostu nie opłaca. Lepiej wykupować sobie z wizyty na wizytę. Ale jeśli okazałoby się, że pojedynczy zabieg kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, a dziesięć zabiegów kosztuje na przykład siedemset pięćdziesiąt złotych, to automatycznie ta oferta jest mega atrakcyjna, tak? To po prostu jest połowę tańsze. Więc to już skłania do decyzji, by jednak przemyśleć, czy nie warto byłoby tego pakietu wykupić już teraz, skoro, skoro na przykład zależy mi na metamorfozie, wiem, że będę chciała korzystać z tych zabiegów, a teraz mam taką okazję, by wykupić to w połowie tańszej ce-, połowie tańszej, połowę tańszej ofercie, no to to biorę. I nie chodzi o to, że ty tylko masz obniżać ceny, bo możesz też tą wartość dobudowywać przez dodawanie bonusów, przez dodawanie, przez dodawanie dodatkowych zabiegów, przez dodawanie na przykład jakichś analiz, konsultacji, beauty planów, jakichś e-booków swoich, no cokolwiek. Tu już jest dowolność. Możesz przypakować tą ofertę różnymi rzeczami. Tu już sama musisz zdecydować, co możesz dać, co chciałabyś dać, jak to wszystko ugryźć, ale chodzi o to, żeby dążyć do tego, żeby ta wartość, którą oferujemy, była naprawdę bardzo, bardzo duża. Bo jeśli klientka zobaczy bardzo dużą wartość, ona będzie chciała z niej skorzystać, jeśli nie, no to po prostu nie będzie chciała z niej skorzystać. Ok, to teraz sobie robimy podsumowanie. Co robić już teraz, żeby ten grafik do końca roku był bardzo dobrze wypełniony. Zaczynamy sobie od wybrania zabiegu, który chcemy promować. E, przygotowujemy ofertę przepełnioną wartością. Później zaczynamy docierać do nowych osób przy pomocy reklam, tak żeby nowe osoby widziały, że coś takiego jest, że są takie zabiegi, że mogą z nich skorzystać. Tylko uwaga, korzystamy z tej skutecznej formy reklam, wybieramy odpowiedni cel, odpowiedni tekst, odpowiednie zdjęcia, tak żeby naprawdę to przynosiło nam efekty, a nie żeby było tylko przepalanie pieniędzy, że włączamy jakąkolwiek reklamę na chybił trafił i okazuje się, że jednak to nie działa, bo naprawdę niektóre formy po prostu Niektóre formy reklamy po prostu nie są przeznaczone do pozyskiwania klientek i one będą spełniały inne zadania, które na przykład na tym etapie są Tobie niepotrzebne. Więc pamiętaj o tym, że trzeba korzystać ze skutecznych reklam, żeby rzeczywiście pomagały nam w pozyskiwaniu klientów. Jak już te osoby się do nas zgłaszają, to zapisujemy je na wizyty, a na tej pierwszej wizycie skupiamy się na tym, żeby oczywiście sprzedawać pakiety, żeby zatrzymać tą klientkę na dłużej, nawiązywać relacje, tak żeby ta osoba wracała i żeby te wizyty stopniowo nam się wypełniały do końca roku. A teraz uwaga, jeśli na przykład masz w swoim zabiegu, w swoim zabiegu, w swoim salonie takie zabiegi, które nie sprzedaje się w pakietach, które na przykład nie sprzedaje się w seriach, bo są bardziej takie pojedyncze, w stylu makijaż permanentny, modelowanie ust. Wyobraźmy sobie, że na przykład masz makijaż permanentny brwi, ust i na przykład masz modelowanie ust. Powiedzmy, masz te trzy zabiegi u siebie. I teraz co Ty masz zrobić? Bo tutaj pakietów za bardzo nie ma, nie da się jakby rozpisać takiego planu zabiegowego, bo to jest troszkę inaczej do tego podchodzimy. Ty możesz na przykład zrobić coś takiego, że na drugi zabieg, powiedzmy klientka przychodzi na makijaż permanentny brwi, na to pozyskujesz klientki z reklamy, ale na przykład każda osoba otrzymuje od Ciebie na przykład jakiś voucher do wykorzystania, zniżkowy voucher zniżkowy na przykład do wykorzystania na jakiś kolejny zabieg u Ciebie, powiedzmy na modelowanie ust, czy na przykład na makijaż permanentny ust. I na przykład powiedzmy on jest ważny przez jakiś czas, czy, czy na przykład jest ważny, nie wiem, przez najbli- do końca roku i dzięki temu, że klientka na przykład umówi się do końca roku na e, tą konkretną wizytę, no na przykład ma zniżkę. Czyli na przykład jeśli e, przyszła do Ciebie na brwi, to automatycznie otrzymuje zniżkę do końca roku na jakiś inny zabieg, który wybierzesz. I to też jest taka dodatkowa motywacja do tego, żeby skorzystać z tego zabiegu do końca roku, a tym samym na przykład wypełniła ten grafik e, jeszcze bardziej. Czyli w przypadku zabiegów na ciało, zabiegów na twarz, gdzie mamy pakiety, gdzie mamy e, właśnie serię, rozpisujemy plan zabiegowy i właśnie możemy sprzedawać jakby pakiet tego, tego planu metamorfozy. Jeśli nie mamy takich zabiegów, mamy zabiegi bardziej pojedyncze, ale mamy ich kilka, no to wtedy możemy zaprosić tą klientkę na jeden zabieg. Jeśli wykona ten jeden zabieg, to możemy na drugi zabieg dać zniżkę na przykład do końca roku albo, nie wiem, na ogranicz- nieograniczony czas. To już jest tutaj Twoja decyzja, jak to chciałabyś rozegrać, ale chodzi o to, żeby zachęcić ją do tego, żeby jednak wykonała kolejną wizytę u Ciebie, żeby wróciła. Czyli jeśli to nie są takie same zabiegi, to przynajmniej żeby skorzystała z innego zabiegu. Możemy dać właśnie formę takiego prezentu, żeby skusić też na coś innego. I ta strategia powinna Ci w stu procentach wystarczyć do tego, żeby fajnie sobie ten grafik sobie zacząć wypełniać do końca roku, ale pamiętaj o tym, żeby to tak działało, to trzeba zacząć działać już teraz. Czyli nie czekamy do końcówki listopada, do początku grudnia, bo to już nie będzie działało tak samo. Jeśli chcesz wypełnić sobie grafik do końca roku, chcesz dobrze wyjść w kolejny rok, to zacznij działać już teraz, bo teraz naprawdę jest taki najlepszy czas na pozyskiwanie klientek. Klientki na horyzoncie nie mają dużych wydatków, mają więcej na to czasu, żeby się temu poświęcić, żeby e, się zastanowić, czy to jest coś dla nich, e, więc później będzie trudniej, po prostu. Teraz jest taki dobry moment, żeby łatwiej, żeby łatwiej wejść i żeby dobrze sobie ten grafik rozplanować do końca roku.
Więc zachęcam Cię do działania już teraz. Jeśli chciałabyś, żebyśmy Ci pomogli z każdym elementem, z ofertą, ze sprzedażą, z przygotowaniem pakietów, czy na przykład do sprzedawaniem kolejnych usług, czy na przykład właśnie z reklamą, to śmiało możesz się do nas odezwać. Możesz sprawdzić, tutaj zostawię w opisie tego filmu nasz program Beauty Mentor. Tam uczymy wszystkiego od zera, począwszy od oferty, przez reklamę, jak samodzielnie tworzyć taką reklamę, jak właśnie pozyskiwać klientów na własną rękę bez pomocy agencji reklamowej, jak przygotować właśnie tą ofertę pod kątem sprzedaży, więc tutaj uczysz się wszystkiego od zera, nie musisz mieć żadnych umiejętności. To jest taki program właśnie obszerny, związany właśnie z pozyskiwaniem klientek, żeby to ogarnąć od A do Z i żeby zacząć działać jak najszybciej. A jeśli na przykład masz jakieś inne pytania, czy chciałabyś sprawdzić, czy to się sprawdzi w Twoim przypadku, czy w ogóle jesteśmy w stanie Ci pomóc, będzie też opcja właśnie w opisie filmu. Umówię się na taką konsultację, gdzie możemy Ci doradzić, sprawdzić, gdzie jesteś, gdzie chciałabyś się znaleźć i jeśli uznamy, że jesteśmy w stanie pomóc, to powiemy Ci dokładnie, na czym polega współpraca z nami. Więc e, będzie opcja tutaj w opisie i poczytanie więcej o naszym programie Beauty Mentor, pozyskiwanie klientek i właśnie umówienie się na konsultację, więc jeśli chciałabyś, żebyśmy pomogli Ci z każdym elementem, chciałabyś e, właśnie naszej pomocy, to śmiało dawaj znać i sprawdzimy, czy jesteśmy w stanie pomóc również Tobie. Więcej właśnie efektów naszych działań, opinii, rekomendacji jest tam prawie osiemdziesiąt w naszym Instagramie. E, no, właśnie na Instagramie, chciałam Cię zaprosić na Instagram, żebyś poczytała sobie też opinie, efekt naszych klientek, ale również zachęcam Cię do śledzenia takich właśnie bezpłatnych treści. Tutaj na YouTubie raczej skupiamy się na takich treściach dłuższych właśnie, bardziej opisowych, a na Instagramie jakieś takie krótsze rolki motywacyjne, czy właśnie jakieś posty edukacyjne, czy właśnie w formie postów, czy na stories, więc warto śledzić, warto być na bieżąco, bo też z takiej bezpłatnej wiedzy dużo się można dowiedzieć. Warto korzystać, wiedzy nigdy nie jest za mało, więc zachęcam Cię do śledzenia i naszego YouTube'a, naszego kanału, ale właśnie również do śledzenia naszego Instagrama. Myślę, że tam jesteśmy najbardziej aktywni. Więc to tyle w dzisiejszym wideo. Mam nadzieję, że zastosujesz tę strategię, że przygotujesz się dobrze na końcówkę roku, bo warto. Warto działać już teraz, by po prostu później odczuwać ten spokój. Później sobie za to podziękujesz, że zaczęłaś działać wcześniej. Więc trzymam kciuki, żeby wyszło jak najlepiej. Trzymam kciuki za działanie. I co? Dziękuję Ci, że ze mną tutaj byłaś i widzimy się w kolejnym wideo. Do usłyszenia!